Na Europejskim Kongresie Gospodarczym nie może zabraknąć Raciborza. Racibórz reprezentuje pani prezydent Małgorzata Rudnicka-Głowińska, która dzisiaj tutaj jest wraz z korpusem urzędniczym takim solidnym, ale przede wszystkim kobiecym. Czy to znaczy, że Racibórz ma twarz kobiety?
Oczywiście Racibórz ma twarz kobiety i nie tylko. Witam oczywiście serdecznie. Spotykamy się dzisiaj w Katowicach w Międzynarodowym Centrum Kongresu przy Spodku. 17. tego typu impreza biznesowa, ogromne wydarzenie europejskie. Miło jest mi gościć na tym wydarzeniu. Jestem tu oczywiście po raz pierwszy w roli zarówno samorządowca, jak i wiceprezydenta miasta Raciborza. Przyjechałam tutaj oczywiście ze sztabem samorządowców, z Wydziałem Rozwoju, z Wydziałem Nieruchomości. Mam tą ogromną przyjemność uczestniczyć tu w wielu panelach tematycznych. Przede wszystkim ta konferencja jest poświęcona bardzo ważnym tematom gospodarczym, przede wszystkim tematom bezpieczeństwa i też transformacji przemysłowej, energetycznej, rozwojowi miast polskich, europejskich. Wielu panelistów, wiele osób ze świata biznesu, oczywiście samorządów. My jako miasto Racibórz jesteśmy tutaj partnerem samorządowym, co nas bardzo cieszy. Mamy oczywiście swoje stanowisko Invest Racibórz. Wiele gości nas odwiedziło, pytają o miasto. My zachęcamy do współpracy, zarówno współpracy gospodarczej, kulturalnej, rozwojowej. Dla nas bardzo prestiżowa impreza i bardzo się cieszę, że mogę tutaj uczestniczyć w dniu dzisiejszym.
Promuje się Racibórz słodkościami, bo jest Mieszko i widzę, że tutaj często sięgają goście do tego, aby cukierek wziąć ze sobą i piwem raciborskim, które rozsławia nas chyba jeszcze bardziej, bo też bardzo szybko znikają te butelki. Czy taki kulinarny, taki trochę wymiar smakowy Raciborza to jest ten kierunek, który tutaj Racibórz reprezentuje?
Oczywiście, że tak, między innymi tak. My jesteśmy bardzo dumni, że w Raciborzu mamy zakład cukierniczy Mieszko, że możemy się pochwalić wyśmienitymi wyrobami browaru zamkowego, gdzie promujemy również nasze raciborskie wyroby jako piwo, ale przede wszystkim jesteśmy na kongresie gospodarczym, więc dla nas całokształtem rozwój dla miasta jest jak najbardziej najważniejszą, istotną tutaj naszą obecnością i dalszym rozwojem naszego miasta.
Miasto rozwija swoją strefę przemysłową. Chce, żeby więcej przedsiębiorstw zainwestowało w Racibórz, który ma coraz bliżej do autostrady, bo droga, która jest gdzieś tam w tle, Racibórz-Pszczyna, nabiera coraz realniejszych kształtów. Na co tutaj Państwo liczycie jakby, prezentując swoją ofertę inwestycyjną? Na jakie tereny, na jakie obszary dla potencjalnych, ewentualnych kooperantów?
Oczywiście nasza obecność tutaj na tak dużym europejskim wydarzeniu ma oczywiście wymiar dla przede wszystkim rozwoju naszego miasta i to rozwoju, tak jak pan redaktor wspomniał, przede wszystkim dążenia do budowy kolejnego odcinka drogi regionalnej Racibórz-Pszczyna. Oczywiście te kontakty, które tutaj nawiązujemy z przedsiębiorcami, z dużymi firmami, których zapraszamy do miasta naszego Racibórz, aby zapoznali się z naszą infrastrukturą, również pod kątem terenów inwestycyjnych, przemysłowych, czy nawet mieszkaniowych. Jesteśmy w dobrym położeniu transgranicznym, więc uważam, że nasze miasto ma ogromny potencjał, byśmy mogli się w dalszym ciągu rozwijać i to jest nasze zadanie tutaj, żeby nawiązywać te kontakty zarówno ze sferą samorządową, jak i przedsiębiorcami z różnych dziedzin.
Jeszcze zapytam panią prezydent jako kobietę i też w otoczeniu pani z urzędu, na co zwróciłyście uwagę, przechodząc tutaj po tych licznych stoiskach, bo tutaj można dostać oczopląsu i zawrotu głowy od tego, co się tutaj prezentuje. Jest wiele branż, wiele stoisk, wiele prezentacji. Czy coś wpadło w oko takiego nietypowego, coś, co zostanie na dłużej?
Oczywiście jest tu kilkaset różnych wystawców, tak jak pan redaktor wspomniał, z bardzo różnych dziedzin. Od kultury, od sportu, od technologii, innowacji, po strefę hotelową, biznesową, mnóstwo mediów, dziennikarzy, przedsiębiorców i z Polski, i z Europy, również z różnych dziedzin, także naprawdę można tutaj sporo się dowiedzieć, sporo zobaczyć, sporo doświadczyć. Czy jestem zaskoczona? Jestem zaskoczona ogromem, to na pewno i cieszy mnie to, że tak wiele osób tutaj przybyło, bo jak rano sprawdzałam, to naprawdę kilkadziesiąt tysięcy osób jest tutaj dzisiaj na tym kongresie.
Świetnie, bardzo dziękuję.
Ja również dziękuję bardzo, pozdrawiam.